Wiele lat temu, kiedy jeszcze studiowałem geografię na Uniwersytecie Poznańskim, wielkie wrażenie na mnie wywarła książka mojego profesora Bogumiła Krygowskiego, który jako stypendysta Uniwersytetu w trzydziestym dziewiątym roku, na samym początku trzydziestego dziewiątego roku, otrzymał stypendium, które dzisiaj nazywamy grantem. No i będąc człowiekiem sumiennym, dopiero w pięćdziesiątym siódmym roku mógł opublikować relację z tego, co zobaczył. A był w Niemczech między innymi i w Niemczech, w Berlinie, taką metodą, którą, którą bardzo lubił, podliczyć wszystko, sprawdził nazwiska w książce telefonicznej na K. Wyszło jemu, że połowa z tych nazwisk miała brzmienie polskie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że skończyło się właśnie spotkanie grupy roboczej, wspólnej grupy roboczej episkopatów Polski i Niemiec. Te dwa episkopaty są w gruncie rzeczy bardzo bliskie sobie, bo całe dzieje wiążą nas ze sobą. Oczywiście mamy różne sytuacje kulturowe, mamy też cały bagaż wrogości, nieprzyjaźni, wojen, a jednak także jest wiele tematów, które nas wspólnie interesują. Sytuacja społeczna, zwłaszcza w obliczu wyzwań, jakim jest w tej chwili wojna na Ukrainie, także i wyzwania związane z pewnym kryzysem cywilizacyjnym. Co nie oznacza jednak, że też nie ma pewnych spojrzeń, które, o których też trzeba powiedzieć, problemów związanych z przestępstwami duchownych, bardzo bolesnymi, które głęboko oddziaływują na sytuację Kościoła i ludzi wierzących. Czy inne problemy związane z tak zwaną drogą synodalną Kościoła w Niemczech, budzącą spore kontrowersje. Bardzo jasno powiedział o tych kontrowersjach arcybiskup Stanisław Gądecki, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ale okazało się, że podobne zastrzeżenia mają biskupi w innych krajach, w krajach skandynawskich, biskupi Stanów Zjednoczonych i innych krajów języka angielskiego. Więc problemy, które istnieją, są istotne, a to, że po długiej przerwie spowodowanej kowidem udało się spotkać i porozmawiać ze sobą, jest niezmiernie istotne. Tym bardziej, że za niespełna rok wszyscy biskupi Europy spotkają się, ich przedstawiciele, przedstawiciele poszczególnych episkopatów spotkają się w Pradze, żeby spojrzeć na Kościół na naszym kontynencie w perspektywie Synodu Kościoła Powszechnego.
tego synodu poświęconego synodalności, wsłuchiwania się, jak podążać razem. Mam nadzieję, że to spotkanie biskupów Polski i Niemiec, przedstawicieli tych dwóch episkopatów, pomoże w tym kroczeniu naprzód, ale właśnie zawsze zapatrzeni w Chrystusa, a nie w statystyki, zawsze w to, co mówi Pan Jezus do Kościoła, Duch Święty do Kościoła dzisiaj, a nie to, co mówią takie czy inne media, często Kościołowi niesprzyjające. Mamy słuchać właśnie Ducha Świętego, a nie ducha czasu. To jest może istotne zadanie, chociaż oczywiście mamy rozpoznawać znaki czasu, ale w świetle tego, co Duch Święty mówi do Kościołów.